Bogdan, a ty kupiłeś chleb? Motyla noga, no o chlebie zapomniałem. I co teraz? Dobra, czekaj, mam mąkę, mam drożdże, zrobię chlebek ziołowy. Do miski wsypujemy mąkę, wlewamy olej, wrzucamy drożdże, następnie woda i sól. Ciasto dokładnie wyrabiamy do momentu, aż będzie miękkie i pulchne. Następnie wyrobione ciasto posypujemy mąką i odkładamy do miski. W tym czasie zrobimy masło ziołowe. Do miski wkładamy masło. Trzemy cebulę na tarce o grubych oczkach oraz czosnek, ale na małych oczkach. Zrywamy garść świeżej bazylii i siekamy ją na drobno. Dodajemy do miski z masłem. Wszystko razem mieszamy. Kiedy masło mamy gotowe, lekko wyrośnięte ciasto przekładamy na blat, które wałkujemy na duży prostokąt o grubości około jednego centymetra. Masło ziołowe rozsmarowujemy po całym cieście. Kroimy w grube paski, a następnie przekrajamy je na pół. Ciasto zwijamy w harmonijkę i przekładamy do tortownicy o średnicy dwudziestu sześciu centymetrów. Odstawiamy do wyrośnięcia pod przykryciem na trzydzieści minut. Chlebek pieczemy około trzydziestu minut w piekarniku nagrzanym do dwustu stopni z funkcją góra-dół. Czekamy, aż wystygnie i zajadamy. Teresa, ale pachnie chlebem w całym domu. A zobacz, Bogdan, jak pięknie wyrósł. Mogę kawałek? Zdurniałeś? Brzuch cię będzie bolał, musi wystygnąć.